A jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Jak bowiem za tych dni przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do tego dnia, w którym Noe wszedł do arki, i nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i zabrał wszystkich. Tak będzie i z przyjściem Syna Człowieczego. To jest bardzo ważna nauka Pana Jezusa, który nas ostrzega właśnie przed tym, jak będzie wyglądał koniec świata. Ta nauka z Ewangelii Mateusza jest dość często mówiona właśnie w kościołach, przede wszystkim protestanckich, właśnie w odniesieniu do końca świata. Tutaj jest bardzo istotny szczegół, o którym oczywiście powiem, a który jest na dobrą sprawę nieporuszany w tym aspekcie, ponieważ większość właśnie nauczań kościołów protestanckich, mężów bożych skupiają się właśnie na tym, oczywiście też na prawdzie, prawda, to co Pan Jezus powiedział, że właśnie tak będzie z przyjściem Pana Jezusa na dzień sądu, że ludzie będą jedli, będą pili i nie będą w ogóle przygotowani. I Pan Jezus właśnie to ten dzień przyrównuje do dnia, w którym właśnie Noe wszedł do arki i nastał potop. Jak najbardziej jest to prawidłowe nauczanie, ale niepełne. Niepełne z tego tytułu, bo też bardzo ważną rzecz ze sobą niesie, bo przecież Pan Jezus jeszcze w tym rozdziale i, i podczas tych nauk na początku powiedział do swoich uczniów, którzy pytali: powiedz nam, kiedy się to stanie i jaki będzie znak Twego przyjścia i końca świata. I odpowiedział im Jezus: uważajcie, aby was ktoś nie zwiódł. Drodzy, właśnie to jest niesamowita nauka i przestrzeż- przestrzeganie Pana Jezusa przed zwiedzeniem. I to mówi do swoich apostołów. Nie do, można powiedzieć, zwykłych ludzi, ale do apostołów, do ludzi, którzy szli z Jezusem, mieli Jego nauki przy sobie, a mimo wszystko właśnie Pan Jezus mówił do nich przede wszystkim: uważajcie, aby ktoś was nie zwiódł. I jakże bardzo właśnie ta, te przestrzeżenie nie tylko uczniów, ale również nas. Pan Jezus niejednokrotnie właśnie w Słowie Bożym przestrzega nas, abyśmy byli niezwiedzeni. I nawet mówi, że wielu będzie wybranych, Wielu będzie powołanych, a niewielu wybranych, ale co ciekawe, ale wielu będzie zwiedzonych. Także jak widzimy, no tutaj daje nam właśnie obraz Pan Jezus, że wielu będzie zwiedzionych, nawet ci wybrani. Jakże nas y, apostołowie, szczególnie właśnie Jan, Juda, przestrzegają, żebyśmy właśnie trzymali się tej wiary, tej nauki, która była tylko i wyłącznie raz podana apostołom. Apostołom, których właśnie autoryzował Pan Jezus w ogrodzie Getsemani. Było ich tam jedenastu, bo nie było właśnie tam już Judasza, który przecież wyszedł z wieczernika, aby go zdradzić podczas ostatniej wieczerzy. To jest bardzo ważne, bo popatrzcie, patrząc na tą naukę odnośnie i pokazując na podstawie Noego odnośnie y, końca świata, to tak jak wspomniałem, dobrze was nauczają mężowie Boży, prawda, że przyjdzie ten nagły dzień, tak samo jak Pan Jezus mówił o y, złodzieju, który wkrada się przecież wtedy właśnie, kiedy się nie spodziewa zarządca domu. Tak samo będzie z przyjściem y, właśnie Pana Jezusa. Tak samo jak y, o przypowieści z głupimi i mądrymi pannami. Ale ważne jest to, żeby w tym właśnie nauczaniu i pokazaniu przez Pana Jezusa tego dnia Noego, tego potopu, prawda, w którym tylko pamiętajcie, kto się ostał. Z całego świata tylko osiem osób. Noe, jego żona, trzej synowie i żony właśnie tych synów. Osiem osób z całego świata zostało, można powiedzieć, jakby zbawionych, prawda? A reszta, cały świat został pogrążony w wodach potopu. I właśnie tutaj jest, można powiedzieć, drugie dno, którego praktycznie w większości kościoły protestanckie, oczywiście nie mówiąc już o katolickim, ale kościoły protestanckie nie mówią o tym, bo przecież popatrzcie, skoro tylko z całego świata osiem osób zostało uratowanych, a Pan Jezus właśnie pokazuje tą historię Noego odnośnie jego przyjścia ponownego w dzień sądu, to również należałoby wziąć pod uwagę i łącznie z naukami Pana Jezusa, że tylko garstka zostanie zbawiona z całego świata. Tylko garstka. Tam było tylko osiem osób na cały świat. I popatrzcie, jak było za dni Noego. Właśnie za dni Noego było zbawionych tylko garstka. Tylko osiem dusz.
I tu mamy wspaniałe właśnie świadectwo i taką przestrogę, która właśnie w tym całym nauczaniu na początku powiedział do swoich uczniów Pan Jezus: uważajcie, aby was ktoś nie zwiódł. Uważajcie na to. A w objawieniu Jana przecież ostrzega nas Pan Jezus, że właśnie ten smok starodawny, diabeł, zwodzi cały świat. I jeśli wierzycie Panu Jezusowi, to należy właśnie wziąć to pod uwagę, że zbawionych zostanie tylko garstka. I o tym przecież sam Pan Jezus mówi również, przestrzegając i mówiąc, że przecież do ciasnej bramy niewielu znajduje ciasną bramę. I również, że ten czas właśnie Wielkiego Sądu, ten czas został skrócony, bo nikt by się nie ostał. O kim Pan Jezus mówi? Właśnie o ludziach, którzy wierzą w Boga. Bo przecież na nich Mu zależy. Dla nich właśnie Pan Jezus przyszedł na świat, Bóg w ciele, i właśnie umarł za nas na krzyżu. Dla tych, którzy uwierzyli w Niego. Nie dla kozłów, ale właśnie dla ludzi, którzy podążają za Panem Jezusem. I zobaczmy na ten właśnie trend w świecie. Trend, który jakże mocno rozwija się, jakże mocno budują się kościoły, jakże mocno ten tak zwany cały świat chrześcijański rośnie. Bo popatrzcie, ten cały protestantyzm, który właśnie naucza, że ma Ducha Bożego, on jest zaprzeczeniem tego właśnie, o czym mówi i przestrzega nas Pan Jezus i apostołowie właśnie w Słowie Bożym. Bo przecież on rośnie. Katolicyzm jest największą religią na świecie, no i łącznie z protestantyzmem to jest największa religia na świecie. I jak to się ma właśnie do parafrazy Pana Jezusa, jak było za dni Noego? Czyli nie zbliżamy się do tych dni kompletnie. Przez, przez cały czas katolicyzm jest tą pierwszą religią na świecie. Te całe chrześcijaństwo, które na dobrą sprawę, drodzy, ono wywodzi się właśnie z katolicyzmu. Bo jak sprawdzimy historię, która jest naprawdę zakłamana i na którą trzeba naprawdę dość duże widełki wziąć, to tak na dobrą sprawę nie znajdziemy takich w cudzysłowiu biblijnie, może nie biblijnie, ale ludzi czy państw, czy jakichś zgromadzeń, które wierzyłyby w czyste Słowo Boże. Bo tak na dobrą sprawę, oprócz protestantyzmu, który zapoczątkował oficjalnie Marcin Luter, który był jakże wyraźnie sługą szatana i pokazaliśmy w kilku filmach z chłopakami właśnie, kim był Luter, jakie były jego nauczania. To nie ulega wątpliwości, że on nie przyszedł po to, żeby nieść Słowo Boże. On przyszedł po to, żeby zrobić kontrolowaną opozycję. Ale jeszcze przed właśnie tym czasem Lutra możemy, mamy krótkie wzmianki o chociażby Albigensach, Waldensach. Ale drodzy, tak na dobrą sprawę Albigensi wierzyli na przykład, że Pan Jezus był aniołem, prawda? Później Waldensi, oni chcieli reformować Kościół. I wszystko, tak na dobrą sprawę, te informacje, które mamy z historii, która jest naprawdę zakłamana, zakłamana jest, to mamy właśnie o, o tym, że należy reformować Kościół katolicki. I to przede wszystkim Marcin Luter, bo on przecież wyszedł z katolicyzmu. On chciał reformy. Ale drodzy, jak można coś reformować, żeby rzekomo powstało, było tym, tą pierwotną formą, jak Kościół katolicki nigdy nie był Kościołem Pana Jezusa. Więc o jaką reformę chodzi? Przedstawiliśmy Marcina Lutra ewidentnie i dosadnie na podstawie jego nauczań, chociażby chrztu, o który przecież protestantyzm tak bardzo nalega o to, żeby był świadomy. A Marcin Luter kompletnie o tym nie mówił. Wręcz przeciwnie. I właśnie ta cała fałszywa nauka, fałszywe chrześcijaństwo jest zaprzeczeniem słów Pana Jezusa, a jak było za dni Noego. Bo, drodzy, tak na dobrą sprawę garstka zostanie zbawiona, a cały świat jest zwodzony przez szatana, dokładnie przez szatana. I już od samego początku, jakie mamy właśnie informacje, powiedzmy, z historii? Znikome, znikome, które naprawdę nie można do końca wierzyć. A jeśli chodzi o właśnie Słowo Boże, które mamy zawarte w Biblii, to tu mamy właśnie informację, że już na samym początku apostoł Jan, apostoł Juda mówił właśnie o tej walce i też Pan Jezus sam pochwalał swój Kościół w objawieniu, prawda? Że właśnie nazwał fałszywych apostołów, że są kłamcami. Już wtedy była walka.
A przez tyle lat, drodzy, nie dwa tysiące, bo historia jest naprawdę zakłamana, bo koło, nawet mówi się, koło tysiąca lat zostało dodane. Naprawdę. Wymazane z historii i wymazane chociażby wielkie mocarstwo, które praktycznie na całym świecie miało swoje macki, tak zwana Tartaria. To był, która też również i w Polsce miała swoje państwo, miasto, powiedzmy tak, które pokazuje na budynkach. Budynki, które przedstawiłem chociażby w filmie odnośnie Gdańska, czciły demony szatana. Dokładnie tak. Tak samo jak rzekomy, też to pokazałem w filmie, rzekomy chrzest Polski. On nigdy nie miał miejsca. Ta data sama, jak sobie obrócicie cyferki, to jest sześć sześć sześć. To jest chrzest rzekomy, prawda? Ale nie w duchu Słowa Bożego, w duchu Bożym, ale właśnie w duchu szatana. To całe zwiedzenie, ten cały ruch. Natomiast jeśli chodzi o ruch właśnie protestancki, jak my weźmiemy sobie, zastanowicie się, jak teraz właśnie te kościoły, które rzekomo mówią, że one się wywodzą właśnie z czego? Kościół zielonoświątkowy, kościoły pro, właśnie baptystyczne, adwentystyczne, one jakby to powołują się na co? Na dzieje apostolskie. Nie na historię, drodzy, powiedzmy tam, że ten, właśnie powołują się, że one powstały właśnie wtedy, wracają do tych dziejów apostolskich. To można powiedzieć tak samo, że właśnie Kościół katolicki też przecież powołuje się na to, że właśnie na Piotrze zostali zbudowani i też się powołują na Biblię. Ale prawda jest taka, że ten cały ruch powstał niedawno, ten cały ruch protestantyzmu, ten cały ruch odnowy w Duchu Świętym. I to nie ulega wątpliwości. Ale ruch zwiedzenia powstał już od początku, właśnie jak Pan Jezus zmartwychwstał. Już wtedy była bitwa pomiędzy prawdziwymi apostołami i tymi fałszywymi. Co wam pokazujemy? Apostoł Faryzeusz, który wlał właśnie kwas faryzejski. Tu macie kwas faryzejski i przedstawiamy, jak bardzo on przeczy Słowu Bożemu. I pokazujemy apostołów, którymi oni nie byli prawdziwymi, którzy zostali autoryzowani przez Pana Jezusa. I właśnie te wszystkie kościoły w Duchu Świętym, w Duchu Mocy Bożej, w duchu dziejów apostolskich, które są jednym wielkim kłamstwem, jednym wielkim zwiedzeniem, pokazują i rosną w siłę, że są przeciwko słowom Jezusa, są przeciwko prawdzie, którą właśnie Pan Jezus mówił, że z przyjściem Syna Człowieczego będzie jak właśnie za czasów Noego. Tylko osiem dusz zostanie zostało ocalonych z całego świata. A przecież na przykład możemy wziąć pod uwagę, że o tym się nie mówi w, oczywiście w tych, w telewizjach i w światowych mediach, że w islamie naprawdę mnóstwo, mnóstwo ludzi przechodzi na tak zwane chrześcijaństwo. Ale na jakie chrześcijaństwo? No właśnie protestanckie lub też i katolickie, na tak zwane chrześcijaństwo, chrześcijaństwo. Bo tam są, wiadomo, pastorzy, yy, powiedzmy ewangeliczni, jacyś, yy, no jak to się mówi, no ci ludzie, co chodzą, prawda, i głosić Słowo Boże. I oni właśnie zwodzą również tych ludzi. I co ciekawe, to jest bardzo ważne, żebyście wiedzieli, bo dużo jest takich osób, w cudzysłowie, biblijnie wierzących, prawda, w prawdzie, w Duchu Świętym, w chrzcie wodnym, którzy mówią, że i prawica, i lewica są zakłamaniem. To jest kontrolowana opozycja. Ale ślepi oni są, bo nie widzą, jak właśnie szatan, który również kontroluje właśnie ten polityczny aspekt, kontroluje od dawien dawna ten duchowy. I po to właśnie był y, oddany do tak zwanej posługi apostoł faryzeusz wasz Paweł, po to, że właśnie, żeby zwodzić ludzi. I to się idealnie od, udało. I mamy dokładnie tą bitwę już pokazaną przez prawdziwych apostołów i też o tym Pan Jezus nas przestrzega i pochwala swój Kościół w objawieniu, że już wtedy byli apostołowie, którzy nimi nie byli, a właśnie ludzie Kościoła, prawdziwi ludzie zgromadzenia Jego Świętego, ukazywali, że są kłamcami. Też, drodzy, nie dajcie się zwodzić, bo cały protestantyzm to wielkie zwiedzenie. Cały, bez względu na denominację. I również ci ludzie, którzy mówią, że są bezdenominacyjni, a was chcą właśnie w tym szatańskim chrzcie wodnym, którym przedstawiłem dokładnie w artykule, w artykułach na dobrą sprawę. Również poruszałem to w kwestii wideo, również z chłopakami właśnie odnośnie chrztu Lutra mówili, mówiliśmy. On zbawia. Wszystkie denominacje protestanckie pokazują, że On jest warunkiem zbawienia. I nie wierzcie, że On tylko jest jakby waszym, może nie uczynkiem, ale pokazaniem światu. Ale drodzy, to samo z siebie przeczy. My nie mamy pokazywać uczynkami, prawda, że ty się wykąpiesz w wodzie.
Jak to jest? Przecież właśnie Pan Jezus powiedział, żeby nie pokazywać przed ludźmi. Ale jak się modlisz na przykład, żebyś wszedł do swojej izdebki, a tutaj na live'ach, nie live'ach, prawda, mężowie Boży przed kamerami się modlą, jacy oni uduchowieni, a wykładają wam kwas faryzejski. Czemu oni nie stosują się do tego, co Pan Jezus mówi? Czemu mężowie Boży nie stosują się do tego, że jeżeli ktoś nie przynosi Ewangelii, prawdziwej Ewangelii Słowa Bożego, to mają ich nie pozdrawiać? Drodzy, kochajcie się, miłujcie się. Oni są naszymi braćmi w Chrystusie. Drodzy, wszystko to, co protestantyzm was niesie, to jest wielkie zwiedzenie. Wielkie zwiedzenie. I pokazujemy wam dokładnie, jak oni działają przeciwko Słowu Bożemu. Przeciwko Słowu Bożemu wykładają wam rzekome Słowo Boże. Tak samo, drodzy, czemu nikt nie mówi o tym, że, prawda, Pan Jezus na krzyżu nie wybaczył żadnemu łotrowi, ani również nie wybaczył rzekomo ludowi izraelskiemu, bo nie wiedział, co czynił. Drodzy, prawda Słowa Bożego, również Pisma Starego Testamentu, o czym pokazałem, przeczą temu. I przeczy historia nawet, która pokazuje, jak bardzo Izrael, przez to, że zabił właśnie swojego Mesjasza, swojego króla, został zniszczony przez wojska Tytusa i Cyrusa. O tym mówi film Wybacz im, który wam przedstawiłem. Czemu oni tego nie poruszają? Dalej mówią właśnie tą, to miłosierdzie z krzyża. Jest to wielkie kłamstwo. I dlatego pamiętajcie, Pan Jezus nam mówi, uważajcie, by was ktoś nie zwiódł. I również powiedział i dał nam adnotację, bo będzie tak samo jak za dni Noego. Czyli drodzy, nieliczni tylko, bo za dni Noego tylko osiem dusz zostało ocalonych. Tak samo za czasów przyjścia Pana Jezusa tylko garstka zostanie ocalonych. A cały protestantyzm, Kościół katolicki i wszystkie inne denominacje, czy to chrześcijańskie, czy muzułmańskie, zostaną zniszczone. Bo cały świat został zwiedziony przez szatana. I drodzy, nie dajcie się zwieść. I też wkrótce właśnie będę pomiędzy, prawda, filmami, które no, czekają w kolejce, będę pokazywał dalszą część poniżania Boga, pokazania prawdy Słowa Bożego, że nie narodził się. Zresztą to już przedstawiłem jakże dobitnie. W filmie właśnie Pan Jezus nie urodził się w żłobie, ale w zwykłym domie.
Tam już macie doda- dokładnie pokazane, a jest jeszcze tego więcej. I będę wam przedstawiał w filmach pomiędzy, prawda, bo to wymaga dość dużo, prawda, montażu i tego wszystkiego, więc będę robił właśnie takie, tego typu filmy i również za niedługo się ukaże kolejny film odnośnie kłamstwa żłobkowego, które właśnie niosą wam wszystkie kościoły. Wszystkie kościoły rągają Bogu, poniżają Go, jakoby się narodził jak bydło i leżał, został położony tam właśnie, gdzie bydło jadło. Nie dajcie się zwodzić, bo oni was zalewają kwasem faryzejskim, a sam Pan Jezus powiedział, że choć trochę ciasta całe, choć trochę kwasu całe ciasto zakwasza. Trzymajcie się prawdy Słowa Bożego. I tak na dobrą sprawę, tylko i wyłącznie, żeby poznać Pana Jezusa, wystarczy wam Ewangelia Jana, Jego listy. I zobaczycie, w jakim kłamstwie żyjecie. Właśnie w tym przede wszystkim protestanckim, który jest oparty na mocy Ducha Świętego, który jest oparty na szatańskich dziejach apostolskich. Pozdrawiam wszystkich, którzy pragną prawdy Pana Jezusa.